Wybuchła latem 2007 roku. Wtedy funkcjonariusze CBA, podając się za biznesmenów, proponowali łapówkę za odrolnienie gruntów na Mazurach. Stąd nazwa afera gruntowa. Część łapówki miała trafić do Andrzeja Leppera, wtedy ministra rolnictwa. Prowokacja nie wyszła. Lepper żadnej łapówki nie wziął, ale i tak koalicja rządowa upadła. Doszło do wcześniejszych wyborów. Później Andrzej Lepper zmarł. Ustalono, że popełnił samobójstwo.
Politycy użyli służb specjalnych do prowokacji wymierzonych w członków rządu, w którym zasiadali.
Za nielegalne działania ówczesny szef i wiceszef CBA zostają skazani przez sąd pierwszej instancji na 3 lata więzienia. Zanim doszło do apelacji i prawomocnego wyroku, prezydent Duda ułaskawił obu polityków. Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej przy udziale tzw. sędziów dublerów i byłych polityków PiSu uznał, że takie ułaskawienie jest skuteczne, ale Sąd Najwyższy stwierdził, że ułaskawić można tylko prawomocnie skazanych. Sprawa trafiła więc znów do sądu i prawomocny już wyrok to 2 lata więzienia dla obu polityków. Teraz prezydent mógłby ich ułaskawić bez żadnych wątpliwości, ale nie chce, bo twierdzi, że to pierwsze ułaskawienie było prawidłowe.